Witamy w mieście, tu woda wali w łeb, pali w gardło, na chodnikach krew, porno w klubach, a my gramy hardcore. Slang to esperanto, mikroklimat starych dzielnic. I takie jest to miasto raj spukanych, ale dzielnych. Każdy jeden z nas konsekwentnie robi swoje. Zarabiamy hajs, wydajemy uliczne przeboje. Ścierwo jak ich troje, nie ma tutaj prawa by dumy. Jedziemy do bitu, tobie włosy stają dęba. Na wyszczerzonych zębach siebie pewni, pewni kumpli z okolicy dumni wiemy. Nie ma miejsca jak dom, kiedy mówię jestem stąd. Widzisz błysk w moim oku, to te pyski, co pośród szarych mas budzą niepokój. To dla ulic i bloku, szczery rap, bez tandety, jak te z popielniczki plety. Czas wyjebać ich na kibel. I kim jest dzisiaj lider w świetle tego, co tworzymy? Tu liczy się szacunek albo słowa przejdą w czyny.
To raj dla takich jak my, To piekło dla takich jak ty, To Poznań, witamy w mieście.
takich jak my. takich jak ty.
To Poznań, witamy w mieście. To raj dla takich jak my, To piekło dla takich jak ty, To Poznań, witamy w mieście.
takich jak my. takich jak ty.
To Poznań, witamy w mieście.
Widzę dym, czuję stąd Holandii, znaczy jest tu gandzio. Mój z P C Parku Brachol zawsze murem stanie za mną. Siemanko, masz bifu z jednym z nas, masz tu z każdym. Zrobimy z ciebie miazgę, komu pójdziesz się poskarżyć? Każdy zwarty warczy, pragnie walczyć jak Ewander. Nabity rymy, pięści, ładowanie opcji twardziel. Na trzeźwo po pijaku, dla nas jest to bez znaczenia. Wesoła banda dumna ze swojego pochodzenia. Jak Biggie, wbijamy się tu z papcia na frontowe. Jak wyprawy na kwiatowe, ku obawom gospodyni. Wspomnienia z Magnoliowej, kupa śmiechu i zdjęciówka. Kto nie był, niech żałuje, bo to była fest domówka. Tak, baca na Krupówka, mamy swój slang, dzieciaku. Miasto Poznań wita młode pokolenie rapu. Gotów do ataku jak turysta z Al-Kaidy. Na pokładzie Boeinga odpalamy nówkę z C D.
To raj dla takich jak my, To piekło dla takich jak ty, To Poznań, witamy w mieście.
takich jak my. takich jak ty.
To Poznań, witamy w mieście. To raj dla takich jak my, To piekło dla takich jak ty, To Poznań, witamy w mieście.
takich jak my. takich jak ty.
To Poznań, witamy w mieście.
Na murach flagi, pod nogami bruk, na którym stoję twardo. Przyjaciel to czy wróg, co poderżnąłby ci gardło. To znów do majka ścieram na tej przejebanej pętli. Na żywo z miasta grzechu kilka wersów nieśmiertelnych. Dla wiernych, prawdziwych, z dedykacją jak Fanglubis. I lecę z interesem, który szybko trzeba ubić. I znów pijemy wódkę w ulubionym składzie, bracie. U koleżki na kwadracie, z okna widok wciąż niezmienny. Mam tu wers kolejny, a po chwili stawiam kropkę. Dzielnica inspiruje, także mam kolejną zwrotkę. To jest Poznań, ten unikalny styl i rap z głośników. I szczerze w chuju mamy, czy to trafi do Empików. To Fata M, skład Liga Niezwykłych Dżentelmenów tutaj. Bronię terenu, likwidując łaków hurtem. To miasta pełnej kurwie skurwysynu, witaj w mieście.
Wznieście ręce w powietrze.
To raj dla takich jak to piekło dla takich jak ty, To Poznań, witamy w mieście.
Takich jak my, takich jak ty.
To Poznań, witamy w mieście. To raj dla takich jak my, to piekło dla takich jak ty, To Poznań, witamy w mieście.
Takich jak my, takich jak ty.
To Poznań, witamy w mieście.